Zdarzenia, jakich będziecie za chwilę świadkami, oficjalnie nigdy nie miały miejsca. Wszystkie dowody, wszyscy świadkowie zostali usunięci, a Spartan do tej pory obowiązywała umowa milczenia. Witam Was serdecznie, z tej strony czwarty Spartan, a przed Wami pierwsze zakazane spartańskie kroniki.
Wezmę autozawis i ustawię w sumie co w Cherno? W Cherno coś? Hotel?
Możemy w hotel Cherno, tylko będziesz musiał mi powiedzieć, jak, który to jest budynek.
A, czyli wziąłem w sumie jakiś duży budynek w Cherno, zaznaczyłem, żeby po prostu trafić do Cherno. Też nie wiem tak szczerze, który to hotel. Ja powiem ci, który zaznaczyłem.
To lećmy w szeregu tylko.
Ten pod E zaznaczyłem.
E,
Jakiś taki kwadratowy budynek. Nie wiem, czy to jest duży budynek, czy nie.
pod E, taki duży, dobra, widzę. Dobra. No dobra, panowie.
Lecicie z pierwszej czy z trzeciej osoby?
Kurwa, bo Paweł! Spadam? Dobra, nie. E,
No to był, to był, to był walc, tak.
<laughs> to było dobre.
<laughs>
E, osiem kilometrów lecę.
Nie no, lećmy tym, lećmy szykiem.
Ta, szykiem, widziałeś to przed chwilą z Pawłem zrobiliśmy.
Tak, tak, śmigło w śmigło.
Dawajcie, dawajcie, do mnie, do mnie, do mnie.
Okej, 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 wszyscy lecimy na ten sam budynek?
A ja nie wiem, lećcie za mną, to ten, ja trafię w hotel.
Ale wyskakujemy, czy nie wyskakujemy?
Możemy skakiwać. Tam daleko, ostatni jest hotel.
Kolejny heli jest z lewej.
Dobra, pikuję z Błażejem. To ten jest? Puf.
Przeżyłem.
Aj, nie trafiłem. <laughs> Nie żyję.
Jestem w hotelu, to też ciekawe, wpadłem do hotelu. <laughs> O kurwa. Zajebaliśmy hotel.
Na tym, na tym mi zależało, bo wiedziałem, że to jest możliwe.
Tylko że ze mną w środku do cholery jasnej. Więcej nie latam pierwszy. Znowu oczywiście jak pierdol to ja.
Nagrywałeś to? <laughs>
A że, że, przeży, przeżyliście to?
No powiem ci, że się nie potrzeb... Nie, po...
E, tak.
Nie. Ja byłem w środku w hotelu, kiedy on się zawalił, no to ciężko byłoby to przeżyć.
O, ktoś mnie zabił.